Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W pierwszym czytaniu kontynuacja historii proroka Samuela. Ten dzisiejszy fragment, ta dzisiejsza perykopa mówiąca o młodości tego wielkiego proroka przypomina nam o tym, że nawet wielcy prorocy potrzebują w życiu Bożych przewodników, którzy pomogą im zrozumieć, że mówi do nich Bóg. Bo można być bardzo blisko Boga. Samuel był bardzo blisko świątyni, miejsca najświętszego i mimo tego nie rozpoznawać głosu Bożego. Można go traktować jak głos ludzki. I to także może być nasz problem, że możemy być bardzo blisko największych tajemnic naszej wiary, tajemnicy Eucharystii, a dalej traktować słowo, które wypowiada do nas Bóg, jako słowo ludzkie, rozważać, czy zostało lepiej lub gorzej wypowiedziane, skomentowane. Możemy traktować je jako słowo, które jest nam miłe albo takie, którego nie chcemy słuchać. Ale to są wszystko sposoby traktowania Słowa Bożego jako słowa ludzkiego.
Gdy święty Paweł kieruje swój list do Tesaloniczan, jego wielką radością jest, że ta gmina przyjęła jego słowa nie jako słowo ludzkie, ale właśnie jako Słowo Boże, bo wtedy każdy z nas zaczyna odkrywać swoją misję prorocką. Dlatego to pierwsze czytanie wzywa nas dzisiaj i zachęca do tego, żeby zastanowić się, w jaki sposób ja przyjmuję słowo, które jest proklamowane w Kościele. Czy potrafię przyjąć słowo jako faktycznie Słowo Boże, to znaczy słowo w jakiś sposób nieodwołalne, słowo, z którym się nie dyskutuje, słowo, które jest żywe i które jest stwórcze, które przenika aż do szpiku kości. Z kolei Ewangelia może być okazją do refleksji na temat cudów, które dzieją się mocą Bożą. Może być zastanawiające, że Jezus uzdrawia wiele osób w Kafarnaum, ale w pewnym momencie odchodzi stamtąd, mimo tego, że jeszcze wiele osób tego uzdrowienia szuka. I mówi swoim uczniom, że potrzeba, żeby poszedł dalej, bo jego misją jest głoszenie słowa. Nie uzdrawianie, nie dokonywanie znaków, ale przede wszystkim głoszenie Bożego orędzia, Bożego Słowa. Każdy cud, którego dokonuje Jezus, nie jest po to, żeby zaspokoić czyjeś egoistyczne pragnienia, ale po to, żeby pobudzić wiarę, to znaczy, żeby pomóc człowiekowi być bliżej Boga. Jeżeli prosimy o różne rzeczy tylko ze względu na siebie, na swój doczesny spokój, ze względu na doczesną przyjemność i zadowolenie, bardzo możliwe, że nie spotkamy się z odpowiedzią ze strony Bożej. Świetnie ukazuje to historia uzdrowienia teściowej Piotra. Można powiedzieć, że Jezus dokonuje jej uzdrowienia właśnie po to, żeby Piotr mógł pójść za nim, żeby mógł ze spokojem zostawić swój dom uporządkowany, zadbany i żeby mógł całe serce oddać Jezusowi. Prośmy dzisiaj zatem Pana Boga, żeby pomagał nam rozeznawać to, o co się modlimy i żeby uczył nas modlić się w ten sposób, aby to, co się ma wydarzyć, to, co prosimy, faktycznie przede wszystkim zbliżało nas do Niego i pozwalało nam za Nim w życiu ruszyć.